Gratyfikant nexo, nexo Pro. Mechanizm kontroli legalności pobytu i zatrudnienia cudzoziemców. W danych pracownika w zakładce Dodatkowe dla obywatelstwa innego niż polskie dodano możliwość wypełnienia dwóch tabel: podstawa legalności pobytu oraz podstawa legalności zatrudnienia. W tabeli podstawa legalności pobytu wprowadzić można informacje o podstawie legalności pobytu dla osób z obywatelstwem innym niż polskie. Mogą to być informacje o wizach, kartach pobytu i zezwoleniach jednolitych. Można podać daty ich obowiązywania, numery oraz wpisać, kto je wydał. W tabeli podstawa legalności zatrudnienia wprowadzić można informacje dotyczące zezwoleń na pracę w naszym kraju. Mogą to być informacje o zezwoleniach jednolitych oraz zezwoleniach uzyskanych przez pracodawcę. Można również podać daty ich obowiązywania, numery oraz nazwy organów je wydających. W przypadku wybrania zezwolenia jednolitego program po wpisaniu danych w jednej z tabel doda analogiczny wpis w drugiej tabeli. Dane są synchronizowane. W przypadku dodania wpisów, których daty od do zazębiają się, program wyświetli odpowiednie informacje ostrzegające użytkownika o tym fakcie. W module Raporty znajduje się raport wspomagający szybkie sprawdzenie ważności legalności pobytu i zatrudnienia cudzoziemców. Wystarczy wskazać filtry i go wyliczyć.